Cześć, witam Was ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów. Cześć, dzisiaj postanowiłem nagrać taki krótki tip, jak przeprowadzić serie wstępne przed ćwiczeniem, aby się nie zabić oraz aby wykorzystać w pełni swój potencjał na tym ćwiczeniu. Także od czego zaczynamy? Po skończonej rozgrzewce na jakiejś bieżni, orbitreku czy innym takim sprzęcie cardio wykonujemy resztę rozgrzewki, jakieś tam rozciąganie dynamiczne, mobilizację, rolowania, aktywacje drobne. Jak to skończymy, przechodzimy już do wybranego ćwiczenia, które mamy w swoim planie treningowym. I zaczynamy od dziesięciu powtórzeń dwudziestoprocentowym ciężarem, dwadzieścia procent ciężaru z serii obliczone. Około, nie musi to być dokładnie, może to być plus minus pięć, ewentualnie dziesięć procent, nie będzie wtedy też to błędem. Wykonujemy dziesięć powtórzeń dynamicznych w pełnym zakresie ruchu, dokładnych, aby się zaadaptować do tego ćwiczenia. Nie, nie, nie robimy od razu na przykład pięćdziesięciu czy siedemdziesięciu procent na rozgrzewkę. Następnie przechodzimy do ciężaru pięćdziesięcioprocentowego, aby już troszkę wejść w ten większy ciężar. Robimy pięć powtórzeń, tak samo dokładnie. Wiadomo, dokładnie. No i kończymy, zakładamy dziewięćdziesiąt procent ciężaru, od razu dziewięćdziesiąt procent i wykonujemy zaledwie jedno ćwiczenie. To pozwoli się nam zaadaptować już do tego większego ciężaru. Wystarczy to w zupełności, aby być rozgrzanym i aby spokojnie móc wykonywać serie robocze. Tak, zakończyliśmy rozgrzewkę. Przechodzimy do serii roboczych po trzech pięciu minutach od skończenia rozgrzewki. I w tym systemie, który teraz omówiłem, pomijam kwestię różnych amrapów czy repmaxów, bo wtedy polecałbym jeszcze zrobić kilka powtórzeń na siedemdziesięciu i osiemdziesięciu procentach. No i to by było na tyle. Pozdrawiam.